No i witam was ponownie, ja ZeN. Gramy sobie dalej w Silent Hilla. Eee, no cóż, w ostatnim odcinku pokonaliśmy wielką krewetkę. Teraz widzicie, co tu się dzieje. To jest Silent Hill. Fajne, nie? No właśnie nie. Aha, i z góry widzę, że coś tu jakieś mam przekłamania w grafice, jakieś dziwne bobole mi się dzieją na ekranie, także was z góry przepraszam za to. O, właśnie coś takiego, takie plum, coś przed ekranem jakby. O, teraz. Takie dziwne rzeczy. Kurde, ile tu tego jest. Boże, ja gdzie ja w ogóle mam biec? No, no niby z tego co widzę mam znowu zaznaczony szpital. Kurwa, i zaś tam wracać. No nic. Lecimy. No fuck, jeszcze dostałem. Dobra, jak ja mam to ze zdrowiem, bo coś mi tu... Uuuuhuhuhuhuhuhu. Koledzy. Lecimy. Szpital. Boże, tylko nie to znowu. Fuck. Biegnij, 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 czekaj, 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 czekaj. Która to ulica miała być? Jeszcze nie ta. Następna. Fuck, no musiał mnie dziabnąć, no musiał. Nie wytrzymałby. Dawaj, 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 Harry. Kurde, co się dzieje z tą grafiką? Prawdopodobnie emulator ma jakieś dziwne jazdy. No ale niestety, taki to już urok emulatorów. I na to niestety nic nie poradzę. Fucking shit. Ale się przestra... What the fuck, coś źle pobiegłem. No pewne, że źle. Kurde. Byle do szpitala, byle do szpitala. <laughs> Gdzie on jest? Kurde. Dalej, dalej, dalej. Dalej. O, jest, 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 ale nie tutaj, tam jest brama. Z tej strony. Nie, nie, nie dorwiesz mnie, nie dorwiesz mnie, nie dorwiesz mnie, nie dorwiesz mnie. Uff. O fuck! Oh. O mój Boziu. No dobra, tu mamy chwilę spokoju. Kurde, może sobie zasejwuję. O ja pieprz. Recepcja. No i co? Zaś szpital, tak? Dobra, zmienię sobie tą broń może. I tak latam z czymś shotgunem, a amunicji do niego nie mam. Dawaj znowu młotek. <clears throat> No co, tu pewnie dalej zamknięte. Oczywiście. To co, gabinet.
Harry!
Glad you're okay.
Thank God you came back. I was scared to be here all alone.
I'm here now. <laughs> I was worried too. I'm real happy to see you. Lisa, can you tell me how to get to the lake?
No.
The lake? You take Bachman Road.
The road's blocked.
No właśnie. Cwaniaro.
Well, that's the only way out there.
Are you sure?
<sighs>
There's gotta be another way.
Helikopterem.
Wait! I just remembered something!
What?
There's a waterworks over by my old elementary school.
O nie.
It's been abandoned for years. There's an underground tunnel out there used for inspections or something.
Kanały.
I remember hearing it runs all the way to the lake.
No spoko.
Really? You think I can get to the lake from there?
I've never been down in there myself, so I'm not positive. Besides, it's all fenced off to keep people out.
Mhm.
If there's a chance, I've got to try.
Harry, don't go!
To chodź ze mną.
I don't want to be alone. It's so scary I can't stand it.
How about coming with me?
No właśnie.
This may not be the safest place in the world either. I can't promise you anything, but I'll do my best to protect you.
No, somehow I feel I'm not supposed to leave this place.
Hmm.
Oh, Harry, I'm so scared, and I'm cold.
Zimno ci?
Look, just wait here a little longer.
Jak to mój znajomy mawia, wejdź ciepłemu do dupy. <laughs>
I'll be back as soon as I find my daughter.
Harry?
Okej. Mapa. A no tak. Zobaczmy co tu... O, gdzie ona jest? Znik zniknęła. Co się z nią podziało? W T F. Dobra. Nic tu raczej nie zdziałam w tym momencie. No tak, w sumie po co? Trzeba się udać na to cholerne... Znaczy, będziemy zmierzać do tego cholernego jeziora.
Albo zaraz jeszcze coś sprawdzę. Okej. Hmm. Wyłazimy. Może jeszcze sobie przed tym save'a zrobię. Jeszcze jednego. I pozabijamy to, co tu jest na podwórku może. What the hell? Co tu się stało? Okej, nie wnikam. Coś tu spokojniej jest. Pozmieniałaś, pozmieniał się wystrój trochę. To bardzo. Została jedna ścieżka. Czy mi się wydaje, czy tu będzie kolejna walka z bossem? A może to mi się z drugą częścią myli? A jednak nie. Jednak nie, moi państwo. A i znowu... S... A... No to nie będzie fajne. Hmm, to tak, do sztucera nie mamy nic. Shotgun. No i spróbujmy go tym shotgunem ponadziewać trochę. No już mnie obsrało. Ładuj, ładuj, ładuj. Fuck, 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 fuck. Uciekaj, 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 uciekaj. Jak tam życie? Jezu, jak ta kamera szaleje, to mnie naprawdę denerwuje czasem. Ech, ja tymi apteczkami to ja tutaj sram jak powalony. I uciekamy. I bum. I uciekamy. I bum, bum. Aj, nie zdążyłem. Fuck. Kurwa. No i po amunicji dziękujemy. Został nam handgun. O mygy, zaraz. Dobra, jeszcze życie spoko. I teraz już chyba nie jest spoko. Oczywiście, że nie.
A użyję sobie jedną dużą, a co? Stać mnie. Gin, paskudo. I patrzcie, ile naboi musiałem wpierdzielić w takiego ćmę obesraną. Ej. No nic, to w końcu jest normal, no niestety. Tutaj w bossów niesamowicie wchodzi amunicja. Jak w masełko. No jak widzimy, trochę się poprawił humor. Co ja pieprzę, jaki humor. <laughs> E, poprawił się wystrój. Jeśli tak to mogę ująć. No dobra, zobaczmy, co jest na górze. Na górze coś jest może? Dupa. Nic tu nie ma. To złazimy. Kurde, no jakaś amunicja by się przydała, ludzie. Ja wiem, że to jest survival horror, a nie... Nie wiem... Gra akcji z... czy tam strzelanka z elementami horroru. Mm. No dobra, to złazimy z powrotem. Aj. No to jest w tej grze nawet spoko. Chociaż no, z jednej strony fajne, z drugiej niefajne. E, że jak widzieliście, bossowie praktycznie zdarzyli się, można powiedzieć, jeden za drugim, no. A na przykład od pierwszego bossa, tego z takiego wielką japą, do choćby, nie wiem, tej wielkiej, tego wielkiego właśnie robala, no to minęło trochę czasu. Też może mi się też tak wydaje, bo długo nie grałem w tą grę, dlatego taki odległy czas. No ale trochę chyba bardziej odległy był ten boss jeden od drugiego. No ale mniejsza, dobra. Mm. Gdzie te kanały, cholera? Jak to, to, co, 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 co z, z, z tym zrobić? Hmm. A nic nie zaznaczone, ani cholera wie gdzie iść. Wiecie co jeszcze? Wstąpię raz do tego szpitala. Bo coś mi się tu nie podoba. <clears throat> Będzie tu znowu lisa, czy już nie bardzo? No, nie bardzo. O, ale teraz się da wejść tutaj. Ale lisy już nie ma. No nic, to wypierdzielamy z tego szpitala. I biegniemy w niewiadomym kierunku.
Hmm. Dobra, spróbujmy coś takiego. Że pobiegniemy jeszcze tutaj. <clears throat> Aha. No, what the fuck? Biegnij, Harry, biegnij. Dobra, tu jest zablokowane, tu już mamy o tyle z głowy. Biegniemy dalej. Kurde, Harry, czy ty musisz się o wszystko obijać? Mm, dobra. Co my tu mamy? Stoliczki? What the fuck? Hmm, dobra, dalej. Co my tu... Dobra, biegniemy tutaj. Zobaczymy, co z tym mostem. Czy jeszcze działa ten most, czy nie? Ale w sumie po co, bo to bym się wrócił z powrotem. Zobaczymy te inne uliczki. Raczej nie chodzi o to, żeby się tu wracać. Aha, tutaj lipa. No to została nam tutaj droga. O fuck, o fuck, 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 fuck. Kwa, kwa. Jak, kwa, jak kaczka. O, coś tu. Idź w cholerę. Dobra, mapa. Mm, została nam w sumie ta droga, no ale pff, co to ma do tego? No, handlowy, policja, to... Czekaj, tu była ulica. Nic, jednak. Dobra, wrócimy się. Widzieliście tą małpę? Będzie mi tu skakać. Wrócimy się na ten most. Zobaczymy, co tam mi mapa pokaże. Bo ja tak teraz, teraz za bardzo nie, nie kumam, co mam, gdzie mam się udać. Dobra, jestem na moście. Przechodzimy na drugą stronę Silent Hill. No. O właśnie. O, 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 o. Zaraz mi się mapa zaktualizuje. To muszą być te kanały, o których mówiła Lisa. O, fajnie. Tym bardziej, że... Aha. Zamknięte. Weź to, nie wiem.
Dobra, uderzę go dość mocno. Dawaj młotek. Młotek, młotek. Dobrze. I siop. Poszło. No, możemy teraz wejść. Oj, i mamy sławetne kanały, w których naprawdę... Uff, druga przeze mnie najbardziej znienawidzona chyba miejscówka po szpitalu. Tutaj wrogów trochę będzie. I to w kompletnej ciemności praktycznie. Tylko moja latarka. I masa korytarzy. Masa. Dobra. Ale może wiecie co? Może zrobię troszeczkę krótszy ten odcinek, ale nie chcę się tutaj zagłębiać specjalnie teraz w kanały. Eee, I tu wam podziękuję i zaproszę was na kolejny odcinek, w którym zmierzymy... Tak, zmierzymy. No może i dobrze, zmierzymy się z potworami czającymi się w kanałach. Tak. Hm, dobra. <laughs> Na razie. Cześć wam. Pa, pa.